Cześć wszystkim, witam was serdecznie w ostatnim odcinku z Sąsiadów z Piekła Rodem na wakacjach. Moi drodzy, jedz i zostań zjedzony jako przedostatnia misja z dwóch ostatnich, bo ostatnia to misja bez paniki. W tej misji mamy aż dziewięć medali do zdobycia, a w ostatnim będziemy mieć sześć. Sąsiad wreszcie trochę ochłonął, zrobił się jakby spokojniejszy. W przerwach między posiłkami znów zwraca się do Olgi. Czy tym razem mu się powiedzie? Cóż, Woody chyba ma w tej kwestii coś do powiedzenia, prawda? Zobaczmy. Dalej Meksyk, okej. Spoko, spoko. Cukier, jakiś coś w tym stylu. Uh-huh. Okej, rzucę jakimiś tymi, dobra. Idzie teraz do rosiczki, czyli tutaj. Tam jest ul. Tu mamy coś. Dalej jest byk, są mrówki, okej. Jest tequila, kubełek, spoko, spoko, spoko. A mamuśka też jest, oczywiście. Hmm. Na czosy zajada. Aha. <laughs> Okej, idziemy na górę. Po kwiatek. A mamuśka gdzie? Aha. To ona będzie tak kursować góra-dół? Niedobrze. No to lipa. Zrestartujmy w takim razie. Pójdziemy w dół. Zobaczymy, co tutaj możemy wykombinować. Zęby piranii. Hmm. Termity. Spoko, spoko, spoko. Pusty wek. Hmm, tutaj mamy ul. Jasne.
Okay, cement mamy. Teraz wykombinować, jak zrzucić tamto. Hmm. Dobra. Oczywiście. Szybko. <laughs> Okej. Spoko. <laughs> Dobra, lecimy szybko na dół. Tu chyba nic więcej nie ma, tak czy inaczej. A mamuśka już leci. Dobra. Cement jest. To jest ogarnięte. Hmm. Jakby strącić to z góry? Termity do słoika, jasne. No teraz stąd nie wyjdziemy. Hmm. <laughs> A, mała się zrobiła. Myślałem, że jeszcze bardziej urośnie. Tutaj trzeba by było dodać coś ostrego. A, dobra, do byka. Nie, dobra. Po termity idziemy. Dobra. Dobra, na górę, na górę, na górę. Wiem, że tutaj będzie można to zrobić. Nie. Hmm. Mamuśka na górze. No dobra, to lecimy na dół. A, łódkę im zatopimy po prostu. Jasne. O, albo i nie. Tam dalej są dynamity. Okej, może... Hmm.
Hmm. Dobra, mamuśki nie ma. Możemy szybko plantować termity. Czy coś jeszcze tutaj możemy zrobić? Chyba nie bardzo. Tutaj kwiat, okej. No tak. <laughs> Hmm. Mamuśka idzie na górę. Dobra, spróbuję przeskoczyć szybko tutaj, papryczkę dać. Ale nie wiem, co z tą czaszką mogę zrobić. <laughs> Pięknie. A, ul się strącił. Pięknie. To będzie kolejna rzecz do kompletu. Okej. Coś jeszcze tutaj możemy zrobić? Chyba nie bardzo. Okej, czyli... <laughs> Dobra, idzie teraz tutaj do piniaty. Musimy szybko działać. Myślę, że zdążymy. Dobra, dało, daliśmy radę. A wskoczmy tutaj. Pomyślimy na spokojnie, gdzie moglibyśmy jeszcze coś wykombinować z tym. Hmm.
<laughs> Coś pięknego. Dobra, jeszcze dwa pranki. Tylko co ja tutaj mogę zrobić? Kable, zobaczcie, odskoczyły teraz tutaj na bok. Może tutaj można było coś zrobić z tymi zębami piranii. Żeby on ją wywalił z tego, nie? Hmm. Co ja tutaj jeszcze mogę zrobić, no? Ręka tu jakaś jest, mordę jeża. O. Zdążymy? Może zdążymy. Mamuśka wraca. Dobra, my schowani. Że ja tej ręki wcześniej nie zauważyłem. Ślepy człowiek czasami jest. I co ja z tą ręką będę mógł zrobić? Nawet ręka posągu przypomina trochę narzędzie. Okej. Może do kubełka można by było wrzucić. Hmm. To by miało sens. W sensie sięgnie tam i... Okej. Może coś jeszcze z tego wypadnie, nie? Dobra, schowajmy się tutaj dla bezpieczeństwa. <laughs> Dobrze. Ciekawe, czy jakieś części będą do zgarnięcia. Nie. Niestety nie.
Nie mam pojęcia, co z tą piranią można było zrobić. Chyba że do tej wody po prostu wrzucić. Zaraz zobaczymy. Też by miało w sumie sens. Chociaż nie wiem, czy już nie sprawdzałem. No nie. Mm, nie mam pojęcia. Możecie dać znać w komentarzach, co można zrobić z tą głową piranii. Bo ja się chyba poddaję. Może można było ją wrzucić do kosza tutaj razem z tym jedzonkiem. Czy możemy jeszcze cement wziąć? Nie. No dobra, to lecimy na górę i kończymy tę misję. Trudno. Home run, ok. I zostaje nam bez paniki ostatnia misja. Wycieczka ma się ku końcowi, statek obrał już kurs na port macierzysty. Na pokładzie panuje spokój, sąsiad włóczy się po okręcie, manipulując przy wszystkim, co nie zostało przytwierdzone do podłoża. Na swoją zgubę. No, zobaczmy. Mhm. Jakiś luk bagażowy, ładownia, tak. Okej, gdzie on idzie teraz? Okej, amunicja, wow. Dywan. No to coś czuję, że dywan będzie można rozłożyć tutaj. A jak? Dobra.
Pistolet sygnałowy. O matko, nie. Aaaa. Bu, Wendy, bu. Dobrze, że mamuśka wolno długo śpi. Dobra. Usiądziemy sobie tutaj i poczekamy. Co my tu mamy? Proszki nasenne. To chyba szyfr. Okej. Hmm. Kapitan przysypia. <laughs> A, okej. Tam jest ta łódeczka. No dobra. O, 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 o. Okej. Na pewno tak to działa. No, już myślałem, że pistolet zostawi na ziemi. Dobra, trudno. Okej, idź do kraty. Idziemy do papugi. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie błąd. Mamuśka się przebudzi. Okej, szybę trzeba by było umyć. No dobra. Proszki nasenne kapitanowi będzie można dać. Dobra, chociaż to może uda się nam zrobić. Co on tam robi? Aha, nic tam nie robi. Okej, ponadcinane.
Hmm. No tutaj zbyt wiele już zrobić nie możemy. Nie zdążyliśmy tej wycieraczki ogarnąć, a może by się nam udało przetrzeć tą brudną szybę. I wtedy zdobędziemy klucz i będziemy mogli się dostać na górę. No ma to sens. W ogóle zobaczcie, ma blokadę na kole, na sterze. Blokadę na e, kierownicę. Mhm. Ryby. <laughs> Dobrze. Dobra, dawaj te rybcie. Na pewno do kwiatka będzie można dać rybę. Może tutaj? Nie? Hmm. A tutaj? Hmm. Po co on tak tutaj chodzi do tego prysznica? Nie rozumiem. Nie wiem, może rybę będzie można na wycieraczkę położyć. No dobra, to kwiatek w takim razie. Cały czas pod ten prysznic podchodzi.
No dobra, fajnie. No jaku, to będzie teraz czekanie i czekanie. No nie wiem, nie ma za bardzo. Okej. Aha. Dawajcie, nokautujcie mnie. Szybko, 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 szybko. Byleby na dół. Okej, Olga się wreszcie poszła umyć. Podłożyliśmy tutaj rybkę. No i zabraliśmy ręcznik. Skubaniec. Dobra. Został nam jeden, jedyny prank. I on teraz musi iść tutaj do drzwi. Dobra, to my na dół. No normalny myje się w butach. Znaczy ja rozumiem, w miejscach publicznych gdzieś tam jakieś ciapki czy coś, żeby przed grzybicą się uchronić, ale... Dobra. No i co teraz powiesz, papugo? No wreszcie. Wreszcie mamy klucz. Pytanie, co sąsiad teraz będzie robić dalej. Mogłem cierpliwie poczekać w sumie z tym obiciem twarzy. Dobra, idziemy tutaj w takim razie.
Mordę jeża, on tu idzie. Dążymy? Mm, ostatniej chwili. Świetnie. Koło steru jest odblokowane. No sąsiad jakąś kraksę na pewno spowoduje. A, no pięknie. <laughs> No i koniec, moi drodzy. <laughs> Spoko. Fajne zakończenie dali. Moi drodzy, byli sąsiedzi z Piekła Rodem. Mam nadzieję, że ta seria przypadła wam do gustu. O i że fajnie się wam to oglądało. Dzięki za wszystkie polubienia, za udostępnienia, za komentarze pod tymi filmami. To wiele dla mnie znaczy. Wtedy chociaż wiem, że moja publika żyje. No dobra, to tyle na dziś. No i niebawem się słyszymy w kolejnej serii. Zaraz coś wymyślę, na pewno. Będzie dobrze. Trzymajcie się, cześć.